Ważny, bo cyberbezpieczeństwo, a skoro cyberbezpieczeństwo, no to są z nami pan komisarz Rafał Lewandowski i aspirant Adrian Umyszkiewicz z Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości. Także witamy panów i osoby, które nas chronią przed tymi właśnie mm, niechcianymi wydarzeniami w sieci. Ponadto jest z nami pani dyrektor Magdalena Galus, dyrektor oddziału P K O S A w Tarnowie. Panią dyrektor bardzo serdecznie witamy. Oraz z tegoż banku, z Departamentu Cyberbezpieczeństwa, pan Bogusław Stępień. Osoba, osoba, która dba o bezpieczeństwo naszych, naszych funduszy. A to spotkanie oczywiście przede wszystkim dla Państwa, dla Państwa seniorów, dlatego bardzo serdecznie witam panią prezes Irenę Szewczyk Uniwersytetu oczywiście Trzeciego Wieku i pana Franciszka Jakubca, który to wydarzenie współorganizował, przyczynił, przyczynił się do tego, że to w ogóle się odbywa. Bardzo serdecznie witam Państwa seniorów. Cieszę się, że w tym gorącym okresie przedświątecznym znaleźli Państwo czas, bo to jednak ważne, żeby, żeby trochę więcej <laughs> dowiedzieć się na ten temat, jak to wygląda w sieci i myślę, że będziemy w tej kwestii pomocni, a głos oddam naszym, naszym uczniom i naszemu panu profesorowi Wojciechowi Wieckiemu, który przygotowuje w naszej szkole uczniów do debat oksfordzkich. Także ja dziękuję za uwagę, oddaję głos młodzieży.
Dziękuję. Ja najpierw kilka słów na temat dzisiejszej debaty. Proszę Państwa, to jest debiut tych młodych ludzi, to są uczniowie pierwszej klasy i debiut pewnej formuły, która jeśli będzie atrakcyjna, będzie się Państwu podobała, to być może przybierze postać debaty tarnowskiej. Może będziemy tak to nazywać. To nie będzie klasyczna debata oksfordzka, to będzie debata tarnowska. Zachęcam do uważnego przysłuchiwania się tej debacie. Jest tam kilka takich, myślę, smaczków, zagadek. Ona będzie w formie, o poważnych sprawach w formie nieco żartobliwej.
Spójrzcie Państwo życzliwie na tych młodych ludzi i możemy zaczynać.
Ale jeszcze bym prosiła, zanim zaczniemy, i y, o tak kilka zdań może o tym temacie, y, żeby nam może powiedział.
Czy mogę poprosić slajd z tezą?
To za chwileczkę poprosimy jeszcze i popr- ja bym po, po, może poprosiła pana komisarza Lewandowskiego, żeby może nam też przybliżył trochę, chociaż kilka zdań o tym, jak to jest ważne, żeby dbać o bezpieczeństwo w sieci i wtedy i panią dyrektor jeszcze banku, a potem posłuchamy naszych młodych.
Jeszcze raz dzień dobry, bardzo dziękuję, bardzo miło, że możemy uczestniczyć w takim wydarzeniu. Szanowni Państwo, wszyscy korzystamy z internetu, bo chyba takie są już czasy, że, że inaczej się nie da. Świat od nas wymaga tego korzystania. Jeśli chcemy coś kupić przez internet, dokonujemy jakichś przelewów. Jeśli chcemy gdzieś wyjechać, rezerwujemy jakieś hotele, wycieczki, różne rzeczy. Żeby korzystać nawet z telewizji, musimy mieć konta internetowe, musimy dokonywać płatności. Więc ten internet jest wszędzie. Niestety nikt nas nie uczył do tej pory, jak bezpiecznie z tego korzystać. Na szczęście Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości oraz instytucje komercyjne jak banki mają świadomość tego, że trzeba podnosić świadomość użytkowników dotyczącą cyberbezpieczeństwa poprzez właśnie prowadzenie szkoleń, spotkań, omawianie, jakie są zagrożenia, czego nie powinniśmy robić, na co powinniśmy zwracać uwagę. Dlatego bardzo jeszcze raz dziękuję, że mogliśmy tutaj dzisiaj być z Państwem i mam nadzieję, że podczas tej debaty będziemy mogli zabrać głos i gdzieś wiele rzeczy wyjaśnić i wspomóc tutaj młodych prowadzących. Dziękuję bardzo.
Również panią dyrektor też kilka zdań.
Ja tylko króciutko dołączam się do tego, co powiedział mój przedmówca i ze strony banku chcielibyśmy też Państwu dzisiaj przybliżyć bezpieczeństwo naszych środków, tak? Też korzystacie Państwo z kart kredytowych, kart debetowych, korzystacie z Blika i wiemy, jakie są zagrożenia płynące z niewiedzy bądź nieświadomego korzystania z tych produktów. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie uchroni Państwa przed niebezpieczeństwem wyłudzeń swoich środków czy danych. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo. Co? Szanowni Państwo, mili goście, Szanowna Pani Dyrektor. Witam Państwa na debacie Srebrne Pokolenie jest bardziej podatne na oszustwa w cyberprzestrzeni niż pokolenie Z. Dzisiaj z nami są pan profesor Jan Mąka-Wrocławski, czyli przy, przedstawiciel Srebrnego Pokolenia, i pan Filip Wielki Mechatronik, przedstawiciel pokolenia Z. Obydwaj nasi goście będą dzisiaj próbowali udowodnić, że ich pokolenie jest mniej podatne na cyberoszustwa. Na potrzeby debaty potrzebujemy wyjaśnienia występujących w tezie pojęć. Srebrne pokolenie to ludzie o włosach, o przyproszonych włosach siwizną. A zatem do niego można zaliczyć nie tylko siedemdziesięciolatków, sześćdziesięciolatków, a nawet pięćdziesięciolatków. Natomiast pokolenie Z to urodzeni w, w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące dwunastego. Są obeznani z technologią i używają jej na co dzień. Cyberprzestrzeń to wirtualne środowisko utworzone przez sieci komputerów, w tym internet, sieci telefoniczne, będące przestrzenią wymiany danych, informacji i komunikacji, która umożliwia globalne interak- interakcje i jest nowym wymiarem aktywności człowieka. Będziemy się spierać w trzech obszarach: Kry- krytycyzmu, pragmatyki technologii oraz empatii. Jako pierwszy zabierze głos przedstawiciel pokolenia Z, pan Filip Wielki Mechatronik.
Młodsze pokolenie jest bardziej krytyczne wobec oszustw w internecie, ponieważ tak naprawdę cały czas z nim funkcjonuje. Internet jest dla nich codziennym użyciem, narzędziem codziennej komunikacji. Dzięki temu młode osoby mogą szybciej zauważyć potencjalne oszustwo, potencjalne wyłudzenie ich danych osobowych.
I przykładowo telefon oszusta. Dodatkowo nakładana na ich nauka rodziców czy szkoły, liczne kampanie edukacyjne, rozmowy o bezpieczeństwie online powiększa, tworzą ich, przepraszam, ich od razu, tak, dziękuję.
Dziękuję mówcy pierwszemu i oddaję głos mówcy drugiemu.
Szanowni Państwo, z wielką powagą wysłuchałem mojego adwersarza, niemniej jednak nie mogę się z nim zgodzić, ponieważ wiele badań socjologicznych wskazuje, że to właśnie srebrne pokolenie jest bardziej krytyczne, ma doświadczenie, dłużej funkcjonuje. Zatem <clears throat> jako przykład badanie profesora Johna Felixa z University of Ohio z dwudziestego trzeciego roku potwierdzające moje stanowisko. Badanie było prowadzone na reprezentatywnej grupie osób i wykazało, że sześćdziesiąt trzy procent osób powyżej sześćdziesiątego roku życia jest krytyczne wobec, wobec zagrożeń typu cyberoszustwa. Natomiast jedynie trzydzieści osiem procent osób do trzydziestego roku życia jest wobec tego typu sytuacji równie krytyczne. Przeczy to oczywiście argumentowi mojego przeciwnika. Kończąc wypowiedź, pragnę zaznaczyć, że krytyczne podejście starszych ludzi może wynikać niekiedy między innymi ze względu na sceptyczne podejście. W końcu urodziliśmy się w czasach, gdy owej technologii nie było lub dopiero się pojawiała. A młodzież z kolei wychowała się w tej niezdrowej rzeczywistości. Ale ten aspekt naszego sporu przyjdzie nam wyjaśniać za moment. Dziękuję bardzo.
Dziękuję mówcy drugiemu i oddaję głos mówcy pierwszemu.
Młodsi, młodsi, młodsi ludzie oczywiście spędzają więcej czasu w środowisku internetowym, jednak czy jest to jakiś argument, który jest zły? Spędzamy kil- na kilka godzin dziennie i od razu wyrabia nam się nawyk sprawdzania rzeczy. Kiedy wchodzimy na stronę przykładowo banku, to sprawdzamy, czy to jest prawdziwa strona, bo oszuści w tych czasach są już tak nauczeni, że potrafią podrabiać przykładowo numery telefonu, przykładowo strony banku i dla o, zwykłej osoby, dla przeciętnej osoby jest to bardzo ciężko odróżnić od prawdziwej strony banku czy prawdziwego numeru telefonu. Dzięki temu młodsze osoby tak naprawdę uodpar- uodporniają się na oszustwa, na wyłudzenia. No i dziękuję.
Dziękuję mówcy pierwszemu i oddaję głos mówcy drugiemu.
Szanowni Pa- Szanowni Państwo, jak najbardziej zgadzam się z moim oponentem, ale jedynie w tej kwestii, iż młodzież rzeczywiście częściej korzysta z technologii. Natomiast dostęp do technologii powoduje powszechną adcerebryzację u młodych, u pokolenia Z. Tak, słucham.
Ja, ja, chciał, ja chciałbym zapytać pana profesora, co oznacza adcelebryzacja, ponieważ w moim słowniku nie ma takiego słowa.
Cóż, jakże mógłbym nie wiedzieć, o czym mówię? Zatem, by wyjaśnić panu znaczenie tego słowa, ucieknę się do rozłożenia go na czynniki pierwsze po łacinie. Z łaciny ad znaczy od, a cerebrum natomiast znaczy mózg. Zatem łącząc to w całość powstaje nam wyraz odmóżdżanie. Wracając do mojego stanowiska, przytoczę Państwu badanie, które jasno potwierdza, iż cyfryzacja powoduje obniżenie poziomu świadomości zagrożenia. Profesor Gregory Butface z University of East Carolina w doświadczeniu z dwudziestego pierwszego roku wykazał, iż szeroki dostęp oraz rozumienie technologii, przepraszam bardzo, nie musi wcale zwiększać świadomości dotyczącej zagrożeń w internecie. Badanie przeprowadzono na stu dwudziestu przedstawicielach pokolenia Z i stu dwudziestu srebrnego pokolenia. Widać, nacisk na edukację w szkołach dotyczący cyberprzemocy niestety nie wystarcza. Tak, słucham, panie mechatroniku.
Czy sto dwadzieścia osób według pana profesora to ilość reprezentacyjna?
A, przepraszam najmocniej, zaszła tu pewna nieścisłość. Oczywiście miałem na myśli tysiąc dwieście przedstawicieli obu pokoleń. Dziękuję bardzo.
Dziękuję mówcy drugiemu i przekazuję głos mówcy pierwszemu.
Kolej... Kolejnym argumentem, który chciałbym przytoczyć, to jest empatia starszych ludzi. Ponieważ starsze pokolenia często wykazuje się większą empatią, co niestety w tym przypadku może ich zgubić. Starsze osoby nie były tak bardzo przyzwyczajone do internetu, a w swojej młodości nie mogły się na to odpornić. Ich empatia wykazuje się z tego, że pełnili bardzo różne role społeczne i byli między innymi dziećmi, rodzicami, opiekunami i mogli zauważyć, jak bardzo życie potrafi człowieka pokarać. Nierzadko byli też wsparciem dla ludzi, dlatego łatwiej dają się nabrać na potencjalną, bardzo popularną metodę na wnuczka. I, i kiedy widzi, że jakaś osoba, przykładowo się wnuczek, jest w potrzebie, to z ich empatii chcą po prostu mu pomóc. No bo tak się zostali nauczeni. Dziękuję.
Szanow... Szanowny oponenci, a czy czasem nie jest tak, że jednak srebrne pokolenie ze względu na doświadczenia minionej epoki, czyli P R L-u oczywiście, wykazuje mniejszą empatię, ponieważ w tamtych czasach nie można było wierzyć i współczuć dosłownie wszystkim. To znaczy dosłownie wszystkim, no miałem na myśli oczywiście nie każdemu.
Oczywiście w P R L-u nie można było ufać każdemu, nie można było pomóc każdemu, jednak w dalszym, w dalszym ciągu było to o wiele, o wie, o wiele większe występowanie empatii niż dzisiaj, ponieważ według mnie w dzisiejszych czasach występuje powszechna znieczulica, kiedy przykładowo, przykładowo osoba upada, mdleje i upada na chodnik, to wiele osób przechodzi koło niej bez żadnej reakcji, gdzie kiedyś no było to zachowanie niewyobrażalne. Niewyobrażalne. Dziękuję.
Dziękuję mówcy pierwszemu i oddaję głos mówcy drugiemu.
Bym serdecznie podziękował za Państwa uwagę. Dziękuję bardzo.
Czy sądzą Państwo, że wymienieni profesorowie oraz przeprowadzone przez nich e, badania są prawdziwe?
Tak.
Częściowo
Są prawdziwe.
Niestety nie zdali Państwo testu, wszystko to zostało zmyślone.
w sensie liczbowym i tak dalej, ale chodzi o ten sens zachowania młodego i starszego pokolenia, to sens jest zawarty. Że my jako starsze pokolenie mieliśmy do czynienia, bardziej empatycznie podchodzimy do, do wszystkich działań, natomiast nie ubliżając młodszym, bo mam wnuki w tym wieku i trochę starszych, potrafią się zachować, ale ilość godzin przed komputerem jest zdecydowanie większa niż moja na przykład, ale ten komputer też był przyczyną tego, że jak się pojawiał, zaczęli grać, to oni, wszystkie gry były po angielsku i oni przez to, że grali, z automatu się musieli uczyć te, tego języka.
To też
Więc to jest ogromny plus internetu.
ja na przykład myślę, że e, cyfryzacja stanowiłaby e, wspaniały temat do następnej debaty.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo naszym ekspertom. Jeśli mają Państwo pytania do naszych ekspertów, to jest właśnie właściwy moment.
Czy lubicie swoją szkołę?
Bardzo. Bardzo.
Pani dyrektor nie mogą inaczej odpowiedzieć.
Właśnie, czy pyta pan, czy pani dyrektor, no.
Dlatego, bo chciałem pokazać między nami różnicę. Nasze pokolenie, myśmy nie lubili szkoły, a wy okazuje się lubicie szkołę. O! Irena lubiła szkołę.
Ja też lubiłam. Były bardzo sympatyczne układy w szkole. Więzi między nauczycielami i uczniami były zupełnie inne. Było te, te szkoły nie były takie duże. Ja chodziłam do szkoły, gdzie były pojedyncze klasy. Jedna klasa pierwsza, druga i tak dalej. I wszystkie dzieciaki się znały. To były takie um, spotkania integracyjne. No, z nauczycielami wyjeżdżało się często na różne wycieczki, pod namioty. Dzisiaj rzadko się spotyka, żeby nauczyciele mieli czas i ochotę wyjeżdżać z dziećmi w takie dosyć, bym powiedziała, siermiężne warunki, w jakich my spędzaliśmy.
I przede wszystkim zaufanie.
No i zaufanie oczywiście.
Na przykład moja wychowawczyni bała się z nami wyjeżdżać.
No właśnie.
No.
O!
Warto wspomnieć, że twoja była wychowawczyni.
To chyba coś na rzeczy było.
Dobrze, ale u nas
To ja może so, udzielę sobie głosu.
Moja była wychowawczyni oczywiście.
Lubię taką opowieść, nie wiem czy prawdziwą. W Mezopotamii znaleziono tabliczki gliniane sprzed pięciu tysięcy lat i tam było napisane, to już jest koniec świata. Młodzież jest okropna. I pięć tysięcy lat trwa.
Historia kołem się zatacza.
Trwamy.
Tuż przed wojną też mówiono, co ta młodzież teraz jest okropna, nic nie umie.
Okropna. Tak jest.
zawsze jest tak.
Tak, no trochę, trochę inna.
Tak było za, tak. Zawsze jest za naszych czasów. Ja temu zaprzeczam, gdzie tylko mogę. I może nawet się tym młodym ludziom tak nie wydawać, ale zawsze ich bronię. Jeżeli ktoś mi na przykład coś zgłasza, że a bo, bo od pani szkoły to coś tam gdzieś się nie, ktoś coś, ja mówię, przepraszam, ale ja będę bronić ich, jak swoich dzieci rodzonych, także, bo jest ich, tak jak widać, są zaangażowani, chcą działać, wymyślają wiele rzeczy sami. Jeżeli chodzi o wyjazdy, to przykład wyjazdu na przykład na praktyki zagraniczne, gdzie chętnych dwa razy więcej niż miejsc. No i chce im się, po prostu im się chce. A jak jeden widzi, że jeden coś, coś robi, to i następny, i następny. Tak, Państwo, którzy tutaj tak ładnie debatowali, odważyli się, także przede wszystkim brawa za odwagę. Za odwagę.
Ja bym też chciał podziękować młodzieży. Blanka wystąpiła przed Państwem. Pierwszy raz na scenie.
Pierwszy raz, tak.
E, Mateusz i Filip. Przyszły mechatronik.
To poprosimy, tak, Janek, przewodniczący, poprosimy, żebyś przejął teraz dowodzenie.
Dziękujemy bardzo.
Czyli nasz zarząd, tak, tak, nasz zarząd samorządu.
Dwa narody.
Zacznijmy teraz. Halo, halo. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Ja nazywam się Janek, jestem przewodniczącym samorządu uczniowskiego tutaj u nas w Zespole Szkół Technicznych w Tarnowie Podgórnym. Mamy przyjemność tutaj wraz z takimi organizacjami organizować takie wydarzenie i edukować całą naszą wiedzą, jaką nabywamy tutaj w szkole. Chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim swoim kolegom i koleżankom oraz nauczycielom, którzy pomagają nam zorganizować to wydarzenie. Pan, tutaj Aleksandrowi Plichcie, odpowiedzialnemu za kamerę, Julce Wesoły, która pomaga nam technicznie, i Kacprowi, który pomaga tam przy nagrywaniu. Ze mną tutaj jest Tobiasz oraz Hubert. My zaraz po krótkiej przerwie będziemy oprowadzać Państwa po następnych blokach, gdzie dostaną pan, Państwo specjalistyczną pomoc już typowo z prezentacji. Po każdej prezentacji również mamy zaplanowany quiz z małą nagrodą dla zwycięzcy. W takim razie następnym punktem naszego programu będzie networking, który odbędzie się w sali na górze razem z poczęstunkiem i napitkiem, gdzie będziemy mogli odpocząć, porozmawiać i zaraz Państwa zaprowadzimy. Jeszcze raz wszystkich witam i dziękujemy, że przybyli do nas Państwo.